Cześć, witam na trzeciej lekcji gry na gitarze. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze i ćwiczycie jakoś tą gitarę. Od razu zabieramy się do roboty i zaczniemy sobie taką rozgrzewką, która była w poprzednim odcinku. To znaczy, tak jak ostatnio robiliśmy, tłumimy lewą ręką struny, wszyściutkie, żeby był taki głuchy przydźwięk, i prawą ręką będziemy uderzać naprzemiennie dół, góra, dół, góra, akcentując kolejne uderzenia z czterech. To znaczy, uderzymy 16 razy za pierwszym obrotem. Wygląda to następująco. Analogicznie będzie z drugim uderzeniem, trzecim i czwartym. To spróbujmy razem zagrać sobie taką rozgrzewkę od razu. Wolniutkie tempo. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugie uderzenie. Trzecie. Czwarte. Super. Spróbujcie teraz troszeczkę zwolnię. Spróbujcie razem ze mną zagrać. Uwaga. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na dwa. Na trzy. Na cztery. Mam nadzieję, że w tej części wszystko jasne. Jeżeli nie zdołaliście się połapać, wróćcie do poprzedniego odcinka. Tam jest wszystko dokładnie wyjaśnione. Na dzisiaj przygotowałem dla Was dosyć specjalną rzecz. To jest taka Biblia gitarzystów. Mam na myśli tu skalę, która nazywa się pentatonika. Jest to szczególna skala, służy do budowania solówek, do improwizacji. Większość linii melodycznych w utworach, które na pewno każdy zna, jest oparta właśnie na pentatonice. Troszeczkę też rozwalimy ten mit, że gitarzysta potrafi tylko jedną pentatonikę, pentatonikę a-moll, czyli to jest od piątego progu. Przełamiemy ten schemat i zaczniemy pentatoniką h-moll. Układ palców się nie zmienia, wszystko zostaje takie samo, tylko będziemy grali pierwszy układ, wyświetli się zaraz na ekranie, od siódmego progu. Spróbujemy sobie najpierw zagrać czyściutki układ, bez żadnych wariacji, od początku do końca. Spróbujcie zagrać razem ze mną. I z powrotem wracamy tą samą drogą.
Pamiętajcie też, zależałoby mi bardzo, żeby te odległości na szóstej, drugiej i pierwszej strunie realizować palcami pierwszym i czwartym, a tam, gdzie mamy odległość dwóch progów, czyli siódmy, dziewiąty próg, realizować tymi dwoma palcami. Jest to najlepszy układ, ponieważ każdy palec ma swoje miejsce, ma swój próg i robi określoną pracę w tym układzie. Zagramy teraz troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli nie dajecie rady, zwolnijcie tempo, zatrzymajcie filmik i przegrajcie sobie na spokojnie w swoim tempie, jakikolwiek by nie było, razem z tabulaturą. Kolejną wariacją tego ćwiczenia, bo samo przegranie pentatoniki za dużo nie daje. Trzeba też rozwijać jakby jak po tej pentatonice można się poruszać, co ona daje, bo gdyby się grało solówki tylko idąc o jeden stopień w tej skali, skacząc tylko pojedynczo po dźwiękach, nie jest to zbyt ciekawe, dlatego pewnego rodzaju sposoby ogrywania takich skal urozmaicają później nasz język. Spróbujemy teraz zagrać całą pentatonikę, uderzając każdy dźwięk po 3 razy kostką, pamiętając też, żeby kostką w prawej ręce zachować naprzemienny ruch. Wszystkie uderzenia są ruchem naprzemiennym. Dół, góra, dół, góra, jakkolwiek by nie wypadły. Spróbujemy bardzo, bardzo wolno. Uwaga. Tą samą drogą wracamy z powrotem. Mam nadzieję, że daliście radę. Teraz dla odważnych troszeczkę szybsza wersja. Spróbujemy razem. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Jeżeli daliście radę w tym tempie, spróbujemy wrócić jeszcze troszkę przyspieszając tempo. To znaczy Mam nadzieję, że wszystko dla Was jasne. Przegraliśmy sobie pentatonikę dwoma sposobami, czyli pojedyncze dźwięki, po trzy uderzenia na dźwięk. Mam dla Was jeszcze jeden sposób, to znaczy będziemy grali po trzy dźwięki kolejne. Będziemy wracali do poprzedniego i od tego, do którego wróciliśmy, kolejne trzy dźwięki. Wygląda to następująco, bardzo charakterystyczny układ. Macie go spisanego w tabulaturze. Zagramy od razu bardzo, bardzo wolno. Zaczynamy. Wracamy tą samą drogą. Spróbujemy zagrać jeszcze jeden obrocik, troszeczkę przyspieszając tempo. Jeżeli nie dajecie rady, zwolnijcie filmik albo zatrzymajcie, poćwiczcie i spróbujcie następnym razem. Uwaga! Ok, ćwiczenia za nami, przechodzimy do utworu. Na dzisiaj przygotowałem dla Was utwór, którego bardzo długo nie znałem, a gdzieś tam zawsze uczniowie chcieli go grać. Dopiero niedawno posłuchałem sobie tego w całości jak trzeba. Bardzo mi się podoba, jest bardzo charakterystyczny, to intro jest niemal kultowe. Zajmiemy się dzisiaj Wish You Were Here Pink Floydów i rozłożymy na czynniki pierwsze to intro i zagramy sobie po całości utworu. Nie będzie to trudne, bo na początku jest tylko tabulatura, a później są zwykłe akordy. Bardzo proste, więc na pewno nam się w całości ten utwór uda zrobić. Tak jak mówiłem, będziemy musieli troszeczkę rozłożyć na czynniki pierwsze intro. Intro jest bardzo charakterystyczne, żeby Wam było łatwiej zapamiętać, bo polecam od razu rozczytać tabulaturę, zagrać i już nie grać tabulatury, tylko zapamiętać to intro, bo <clears throat> są w nim zaklęte schematy. To znaczy, gdy zaczynamy, Mamy pewien układ akordu. Już Wam powiem, że to jest e-moll. Następnie mamy G-dur. Te akordy się powtarzają dwa razy, czyli jest e-moll, G-dur, e-moll, G-dur. Już to możecie zapamiętać. Co charakterystyczne, e-moll jest szczególny, bo nie trzymamy e-molla w taki sposób, że palce są tylko na czwartej i piątej strunie, ale trzymamy taki układzik, że czwarty i trzeci palec mamy na pierwszej i drugiej strunie na trzecim progu. Daje to nam bardzo fajny, taki przestrzenny akord, to jest e-moll 7. I jest to też duże ułatwienie dla Was, bo pomimo tego, że trzymamy więcej, to bardzo łatwo z tego akordu przejść później na G-dur. Czyli to połączenie e-moll, G-dur jest bardzo, bardzo proste. <clears throat> W drugim obrocie znowu mamy ten e-moll, tylko tym razem on nie rozwiązuje się na G-dur, tylko idzie na taki pewnego rodzaju A-dur 7 sus 4, to znaczy A-dur z kwartą. Brzmi to właśnie w ten sposób. I też bardzo łatwo zapamiętać ten układ, bo gdy e-molla trzymamy, tego w tym utworze, trzymamy następująco, to wystarczy pierwszy, drugi palec obniżyć piętro niżej, na trzecią i czwartą strunę i już mamy gotowy układ. Także mam nadzieję, że tym krótkim wstępem troszeczkę Wam rozjaśniłem sprawę i będzie Wam łatwiej to zapamiętać. Spróbujemy zagrać w całości bardzo, bardzo wolno. Jeżeli dacie radę, załapcie się, żeby zagrać razem ze mną. Zagramy dwa pełne obroty intra. Zapomniałem Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Między tymi częściami, gdzie jest tabulatura, występuje bicie gitarowe. Bardzo, bardzo proste. Góra, dół, dół, góra. Spróbujemy jeszcze raz troszeczkę szybciej. Teraz idziemy na Asus.
Mam nadzieję, że intro Wam się wyjaśniło. Spróbujemy jeszcze raz zagrać bez zatrzymywania się po całości. Może zwróciliście uwagę, może nie, ja sobie robię takie ułatwienie i bardzo Was też zachęcam do tego. Te palce tutaj trzymamy cały czas. Trzymamy oczywiście na akordach, tak jak jest zapisane w tabulaturze, ale jest to ułatwienie, gdy gracie tabulaturę. Te palce można cały czas trzymać, one stanowią takiego pewnego rodzaju kotwicę i punkt odniesienia dla tych palców, przez co na dobrą sprawę skaczą tylko te pierwsze dwa paluchy, a te sobie cichutko siedzą i czekają na swoją kolej. Gramy całe intro. Jeszcze raz. I końcówka. Tu już wchodzimy na pełne bicie gitarowe, na G-durze. Następną częścią, którą przegramy, jest zwrotka utworu. Intro mamy za nami. Zwrotka jest też bardzo prosta. Powtarzają się cztery akordy na krzyż. To znaczy mamy C-dur, mamy D-dur, mamy A-moll, G-dur w różnej konfiguracji, ale cały czas oscylujemy wokół tych czterech akordów. Jeżeli nie potraficie ich złapać, to w poprzednim filmiku są zapisane ich tabulaturki, tak jak ja je łapię. Spróbujemy sobie zagrać całą zwrotkę, wyświetli się na ekranie, więc będziecie wiedzieli, gdzie w tekście jest dany akord. Spróbujemy. Na razie pojedynczo uderzamy.
So you think you can tell heaven from hell, Blue skies from pain?
I teraz uderzamy równe 4 uderzenia.
Can you tell from a cold steel rail? A smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts? Hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comfort for change. Did you exchange a walk-on part in the war for a lead role in a cage?
Intro. Może się zastanawiacie, dlaczego całą zwrotkę przegraliśmy po 4 uderzenia. Lubię w ten sposób przegrać sobie formę utworu, bo wiem dokładnie po takim przegraniu, ile każdy akord trwa. W przeciwieństwie do Halleluja, tam w jednym miejscu był taki moment, że akordy następują od razu po sobie. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, bo każdy akord trwa tyle samo czasu. 4 równe uderzenia, tak jak przed chwilą ze mną, mam nadzieję, że zagraliście. Dołożymy sobie teraz do tego bicie, posłuchamy, jakie tutaj zastosowali.
So you think
Zrobimy podobne z lekką modyfikacją. Mi najwygodniej do tego utworu było grać w ten sposób. Specjalnie dopiero teraz o tym mówię. Chciałbym Was trochę zachęcić, żebyście spróbowali z ruchów ręki też wywnioskować, w którą stronę są te kierunki i też po brzmieniu określić, czy to jest uderzenie w dół, czy w górę. To jest bardzo fajna umiejętność potrafić właśnie z nagrania wyłapać, jak dokładnie ktoś oddał dane dźwięki. Dla ułatwienia właśnie Wam teraz powiem, że mamy kolejno ruchy od pierwszego akordu zaczynając, czyli C-dur. Dół, dół, góra, góra. I taki układ jest powtórzony dwa razy. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. Po zakończeniu drugiego takiego schematu od razu zmieniamy akord na kolejny, tam jest bardzo mało czasu. Jeżeli byście nie dawali rady, odpuśćcie ostatnie uderzenie. Wyglądałoby to następująco. Dla zmian akordu C na D. Uwaga.
Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne i dacie radę albo pierwszą opcję, to już jest taka fajna, pełnoprawna, ja też bym tak zagrał. W drugiej macie troszeczkę więcej czasu, żeby złapać kolejny, kolejny akord. Spróbujemy teraz całym tym biciem zagrać zwrotkę. I uwaga.
So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts? Hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comfort for change. Did you exchange a walk-on part in the war for a lead role in a cage?
I gramy intro. Zaraz zaczynamy refren.
How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears. Wish you were here.
Intro.
I tym sposobem mamy przećwiczony cały utwór. Spróbujcie sobie poskładać już sami te trzy części. Mamy intro, ćwiczcie wolniutko, zostawiamy trzeci, czwarty palec jako taką nutę pedałową, to znaczy, że ona nam brzmi w każdym akordzie, pomimo tego, że gramy tabulaturkę. Fajnie trzymać te palce, żeby sobie gdzieś tam wybrzmiewały. Zwrotka bardzo, bardzo prosta. Polecam poćwiczyć to bicie obie opcje. Jeżeli nie dajecie radę ze zmianą akordu szybko, odpuśćcie ostatnie uderzenie albo nawet przedostatnie. Troszeczkę to ułatwi sprawę. No i refrenik to już jest formalność, nic nowego się nie pojawia. Na pewno dacie sobie z tym radę. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia na kolejnej lekcji. Zostawcie łapkę albo komentarz, co byście chcieli zagrać, z czym macie problem. I zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo pojawiają się różne, różne ciekawe rzeczy. Do zobaczenia.